Dzień dobry, z tej strony Alek Biesiada, jestem lekarzem i autorem bloga lekarzrodzinny.blog, a to jest specjalna seria podcastów dedykowanych zdrowiu na wakacjach. Więcej informacji w tym zakresie znajdziecie na moim blogu w zakładce na wakacjach, a także w specjalnie przygotowanej dla Was stronie zdrowienawakacjach.pl, skąd m.in. można pobrać gotowe checklisty. Checklisty na przykład dotyczące pakowania apteczki podróżnej. Dziś o takiej apteczce dla malucha. Podróże z dziećmi to jest naprawdę duże wyzwanie. Spakowanie do apteczki przeróżnych leków, w tym leków przeciw chorobie lokomocyjnej, przeciwgorączkowych, najlepiej w różnych formach, które będą się nadawały do przyjęcia przez dzieci, leków przeciwbiegunkowych, no i plastrów z misiami albo z samochodami, które potrafią naprawdę wywołać uśmiech nawet po niezłym wakacyjnym kataklizmie, to konieczność dla rodzica. Dziś kilka słów na temat tego, co zabrać ze sobą na wakacyjną podróż, jeśli podróżujemy z dzieckiem. Oczywiście można spakować wszystko to, co dla osób dorosłych. Ja tu skupię się na kilku istotnych różnicach, kilku elementach, które bym szczególnie wyróżnił. Sam jestem lekarzem, sam podróżuję z własnymi małymi dziećmi, więc wiem, jak czasem to bywa kłopotliwe, żeby dobrze spakować taką apteczkę, a jednocześnie jak na miejscu czasem naprawdę przydają się te leki, jeśli zwłaszcza wyjeżdżamy gdzieś daleko, gdzieś, gdzie apteka jest trudno dostępna, nie ma łatwego dostępu do lekarza, albo nie znamy języka kraju, w którym się znajdujemy, w związku z tym nawet zrobienie prostych zakupów w postaci leków przeciwbólowych czy przeciwgorączkowych może nastręczać pewne kłopoty. Zawsze bezpieczniej zabrać taki lek z Polski, bo wiemy, co jest w składzie i jak ten lek dawkować, a jeśli nawet mamy wątpliwości, to łatwo odszyfrujemy z opakowania, jak ten lek poprawnie u dziecka dawkować. Na co zwróciłbym jeszcze uwagę, to to, że pamiętajcie, że wiele leków, które tutaj omówię, to dla dzieci leki dostępne w syropach. Syropy trochę trudniej wytrzymują warunki pogodowe, zwłaszcza bardzo wysokie temperatury. W związku z tym zachęcam, aby jechały w chłodnym miejscu. W samochodzie wybierzcie nie to miejsce, które najbardziej się nagrzewa, ale raczej właśnie albo chłodny przód samochodu, w którym sami siedzimy w klimatyzacji, albo na przykład spakujcie część tych leków do przewoźnej lodówki. A więc co ze sobą należy zabrać, jeśli lecimy, jedziemy w podróż wakacyjną z maluchem? Na pewno leki w chorobie lokomocyjnej, w tym popularne, dostępne bez recepty, w tym preparaty na bazie imbiru. Wszystko to, co może pomóc naszemu maluchowi w trakcie takiej podróży, jeśli cierpi on na chorobę lokomocyjną. O chorobie lokomocyjnej będę jeszcze mówił w toku kolejnych podcastów, a więc zapraszam do odsłuchania. Już teraz można znaleźć wpis na moim blogu w tym temacie.
Leki przeciwgorączkowe i przeciwbólowe w syropie. Ibuprofen, najczęściej w stężeniu 40 mg na mililitr, lub paracetamol, albo i jeden, i drugi. Paracetamol najczęściej i najłatwiej dostępny w stężeniu 100 mg na mililitr. Wtedy niewielka objętość musi zostać przez nas podana dla dziecka, więc to optymalnie. Zasadniczo podajemy 10 mg takiego leku na każdy kilogram masy ciała dziecka, czyli na przykład dla dziecka o wadze 12 kg podajemy 120 mg takiego leku, a więc to najczęściej jest w tym wypadku 3 ml ibuprofenu w stężeniu 40 mg na mililitr albo 1,2 ml paracetamolu w stężeniu 100 mg na mililitr. Warto sobie te przeliczniki zanotować, pamiętać o tym, jak je stosować. Oczywiście dziecięce wersje leków przeciwbólowych na gardło i do nosa, leki przeciwuczuleniowe, zwłaszcza te w syropie, w kroplach albo w maściach. Jeśli są do tego odpowiednie wskazania, to steryd doustny, sterydy miejscowe lub leki przeciwwstrząsowe, jeśli u dziecka kiedykolwiek wystąpiły reakcje anafilaktyczne. Probiotyk to może być ten sam co dla dorosłych w kapsułkach, który łatwo jest otworzyć, albo taki w kroplach. Węgiel aktywny na wypadek luźnego stolca, elektrolity doustne, leki osłonowe przewodu pokarmowego i drotaweryna na bóle kolkowe i miesiączkowe, przy czym pamiętajmy, że ona może być podawana u starszych dzieci, czyli takich od 6 roku życia. Ten lek dostępny jest w Polsce w formie tabletek, ale można je dzielić. W razie wątpliwości zawsze warto skonsultować się ze swoim lekarzem prowadzącym. Środki opatrunkowe. Opatrunki jałowe w różnych rozmiarach, bandaże opatrunkowe różnych szerokości. Zacząłbym tutaj od takiego 5-centymetrowego i 7,5 centymetrowego. Bandaże elastyczne na wypadek urazów, plastry, najlepiej kolorowe z samochodami, księżniczkami albo innymi bohaterami kreskówek. Paski do zamykania ran typu Steri-Strips, które potrafią się naprawdę bardzo przydać, zwłaszcza przy płytkich, niewielkich zranieniach. Pamiętajcie o tym, że głębokie zranienia, zanieczyszczone, a także zranienia przy pomocy szkła powinny być za każdym razem obejrzane przez lekarza, sprawdzone, czy jednak nie wymagają specjalnego zaopatrzenia i oczyszczenia. Maści na urazy, oktenidyna do spryskiwania ran i maści na oparzenia skóry. Zalecam także zabranie termometru, soli fizjologicznej w ampułkach po 5 albo po 10 ml, która nadaje się świetnie na przykład do wypłukiwania piachu z oczu w trakcie wojaży na plaży. Sztuczne łzy, które przydają się w samolocie albo też na plaży, zimne kompresy jałowe na urazy, nożyczki, rękawiczki, strzykawki do podawania tej soli fizjologicznej, do przemywania ran i igły, żeby sobie móc nabrać taką sól z ampułki. Aspirator do nosa, jeśli dziecko cierpi na katar albo może cierpieć. Nebulizator, jeśli jest konieczny, na przykład w przypadku astmy u dzieci. Jeśli stosujecie tubę, to być może jest potrzebna tuba.
No i lasso na kleszcze, to bardzo się przydaje. Dzieci niestety dość często kleszcze łapią. O kleszczach będzie jeszcze specjalny odcinek tego podcastu. To na dziś wszystko. Zapraszam Was bardzo serdecznie na stronę zdrowienawakacjach.pl i do kolejnych odcinków tego podcastu. Dużo zdrowia podczas wakacyjnych podróży.